Witajcie, jest to pierwszy odcinek z tej na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku będziemy grali w nowym sezonie Fortnite. Znaczy dobra, może nie jest taki nowy, ale jest to moja pierwsza reakcja na ten sezon, okej? Trochę mi zajęło montowanie tego. Ale dobra, umówmy się tak, że udajemy, że ten sezon wczoraj wyszedł. Jest wszystko super, okej? Jeszcze przed rozpoczęciem odcinka zostawcie łapencję w górę i subika, bo dla was to jest 5 sekund. Zapraszam do oglądania.
O, połowa mapy. Czy się połowa mapy zmieniła? Połowa mapy praktycznie. Dobra, ja lecę tu od razu. O kurde, jakie to jest dowalone. Okej. Jak w to wejdę, coś się stanie? Mnie chyba leczyć powinno, ale nie, nie chcę. Nie, no mam jakieś duszki za sobą łażące. A, to jest bot. O kurde, no nie. Oj, co? Mogę ziomki robić. Ej, byczku, byczku sportowy. Wyluzuj troszkę, ja stąd uciekam. No, fajowo. O kurna, z bossem nawalam się. Ej, co jest? Zostaw mnie w spokoju. Stary, czym ty we mnie rzucasz? Mityk, mityk, biorę to. I medalion jakiś, co on robi? Nie wiem, co robi ten medalion. O, tu jest chłop, no nie, no nie, no nie, no nie, no, no. Zostaw mnie. Nie, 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 nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie. Dobra, leży. O, skrzydła. O, ale skrzydła dowalone. O, lecę. Ja pierdzielę. Latam se normalnie we Fortnite skrzydłami. Yo, ej, co jest? Ej, ile ty bijesz? Jest za tą ścianą, wiedziałem. Dobra, ja z PM-a nawalam, wywalone. Oj, panie! Ten PM to moja ulubiona broń dzisiaj. Co ty robisz w ogóle, stary? Oj, o drzewo się zaklinowałem. Jakbym go trafił, to bym się cieszył. Nie! Splesze wróciły, fajnie. Okej, jakaś pompa by się przydała, nie narzekałbym. Dziękuję za pompę, widzicie, jak się poprosi, to Epic wam daje. O. Ulepszona skrzynka, biorę cię. Nie bij mnie! To był żarcik, stary, ale tam jest moja snajpa, którą ja chcę wziąć. Tak nie za bardzo mi się podoba. No dobra, to nie było szans! Czemu on ma kewa na początku? Ej, no wytyfy! Bratku, jaki damage mi wali. Dobra, no ja ginę ogólnie. Taka ciekawostka. No dobra, żyję na luzie. Nic mnie nie zabije. Chłop jest obok mnie. Dobra, nie boję się chłopa. To jest jakiś bot na pewno. Patrzcie, on ledwo się rusza w ogóle. Gram tylko na prawdziwych graczy. Ej, dobra, ja żartowałem, że ja chcę wychylać, stary. To był prank szybki. No to z pleców to se możesz. Dobra, lecę w tego gościa. Nie mam nic innego do zrobienia. Ty, nie zabudowałeś się od dołu? No nie, no! Dobra, prawie mnie zabił, ale leży. To jest byczek sportowy. Leży, dobra. O, on ucieka, no jakie pipi. Ale pipi pupu. Oje, Marek! To jest taka dobra MK. O mamusiu, ile to bije, ile to bije, ile to bije, ile to bije. Oj, Bartek, nie znam Bartka żadnego, ale to bije za dużo. Yo, no i ba. On gdzieś ucieka, jednak nie. No i stary, to jest chłop jakiś. Ja nie uciekam jak pipi, tak, ja jestem dobrym graczem.
Jak coś to nie była ucieczka, to była taktyczna podróż. Nie, on się nie ruszał. Ale 39 to bije? Ta liczba jest przypadkowa? Dobra, leży. I teraz lecimy stąd, bo tam jest drugi. Dobra, byku. Okej, on się buduje nawet dobrze. Tak mi się zdaje. Ja strzelam w ścianę, ale to też jest taktyczne. Okej, dostał 40. Swoja. Ej, ta pompa na daleko nawet okej bije. No dobra, ja go tak będę pyrkał z tej pompy. No, haha, leży. Oj, dawaj mi mityka. To się nazywa być bogiem. Bogiem Fortnite. Wiecie, taki żarcik, bo teraz sezon bogów jest, nie? Nieważne. Dobra. Ej! Nie bij tyle, kolego. Dobra, stary, ja nie mam ochoty się znowu nawalać. Ty jesteś jakąś spoconą bohaterką. Ja chcę po prostu pocieszyć się nowym sezonem. To jest jakiś ziomek, który nie ogarnia, że ja tu jestem. Czemu ja tu nie mogę? Czemu to jest ściana, której nie widzę? O, tego chłopa już też nie widzę. Ej, ta gra jest taka oszukana. To jest ściana. Mi o tym nie powiedzieli. Tu też jest ściana, której nie widzę. Ta gra jest oszukana jakaś. Skąd ten chłop do mnie nawala? Tu jest jakiś bobek. Ała. Wiedziałem, że to jest ta bohaterka.
Nope, nope.
No tak! Od pleców! O, ucieka teraz. Jaki nubek. Nienawidzę tej nowej M-ki ogólnie. Fajny damage to zadaje. Fajny damage to zadaje. O, no i wywaliło mi Fortnite'a. Ty, to jest ziomek. Dobra, już nie ma. White'a ma. White 2, 1, 1, 5. Oj tak! Kolejny atakuje moją matrycę w monitorze. Fajny jest ten chłop. Dostaje z podsłuchów, no nie. Czy on mnie kolapsuje? Fajnie. A, jaki noob. O, luzuj, stary. Dobra, 110 dostał. Chodzę w niego tu. On ma te pioruny Zeusa. No, dobra, wywalcie tą item z gry. Ej, ta skrzynka jest taka dowalona. Z niej zawsze coś fajnego dropi. No, stary. O, nie macie. Dobra, leżysz, ten DMR jest na blisko nawet kozacki. O, ty, gdzie ty uciekasz, byczku? Dostał. On się leczy, dobra. Gdzie on był? Bo ja go nie widziałem totalnie. 22, dobra. Czy on ucieka skrzydłami ode mnie? Stary, jak się tak będziemy bili całą grę, to my nigdy nie skończymy naszej bitwy. Pa, robimy tak. Ja do ciebie idę na blisko. Ty mi nie uciekasz pierwszy raz dzisiaj. No ja nie mogę, dobra. No nie, nie, no jak? Dobra, stary, stary. Uciekasz. Pipi, pipi, pipi. Lecę w ciebie. Dobra, leżysz, ja nie mogę. Ta pompa jest jednak lepsza niż myślałem. Dobra, mam 15 HP. Wywalone w to, lecę w niej. Znajdę jakieś leczenie po drodze. Wierzę w siebie, wiem, że nie umrę. Gry. O, właśnie, takie coś zrobię. Dekiel, nie widział.
Leży, ja nie mogę. Ej, ja jestem taki dobry w tą grę, przecież powinni w ogóle dla mnie osobne lobby robić, bo jestem za dobry. O, Maryja Panna, powiedziała ta cię gacie. No co jest, jaki damage. Fajnie. Patrzcie ta... Essa, ten chłop gdzieś tu jest? O kurna. Dobra, zesprejowałem go, 16 HP mi zostało. Ej, gdyby nie to, że jadłem te owocki, to bym umarł. Gdzie ten chłop jest? Spray, spray, no kurcze! Ty, chłop mnie nawala, musiałem ściszyć Filipka. Wow, chłop. Dobra, nie ma chłopa. Nie no, chłop ucieka. Ho, ale go zdjąłem. Siema, stary. Chłop nie ogarnął, że ja w ogóle do niego lecę, nie? Dobra, nie, dobra, okej. Wolę zielony użyć ten DMR niż ten mityczny. Zielony jest lepszy. Jeszcze jeden został. On mnie zniszczy, nie? Został w locie. Czy tu mogę zmienić broń? Nie można mityków zmieniać. Dobra, to ta broń jest dość szocha. Dobra, ja już wolę zielonego DMR-a brać, szczerze. Och, leży. Dobra, może ten celownik nie taki zły jest. O, why? Sorry, to był misklik. Sorry, no nie, nie będę tu latał. Przepraszam. Ha, zabiłem go runami. O, tu jest jeden, leży. Peter Griffin. Rozwalony. Maloła. Pyk. Yeah, pierwszy winek w tym sezonie. A my jesteśmy najlepsi. Ej, ale lotka jest ładna. No nie, nie, no jak?